Za nami trzeci dzień festiwalu Klamra. Obejrzeliśmy dzisiaj dwa wyjątkowe spektakle. Pierwszy z nich to spektakl Komuna Warszawa pod tytułem Sierakowski.
To Sierakowski, to Sierakowski. Lądują na huśtawki, mają ciała laserowe, są ogromne.
Znaczy ja bym chciała się w ogóle odciąć od polityki od, w przypadku Państwa spektaklu i spytać się przede wszystkim, czym jest ten spektakl. Po prostu, ponieważ widząc go jako widz, mam wrażenie, że jest trochę manifestem, trochę jakby koncertem, trochę pokazem możliwości muzycznych, też um, takim um, odsłonięciem teatru w ogóle, ponieważ wszystko widzimy na żywo, wszystko widzimy, działania każdego aktora, um, przesunięcia, rekwizytów i ja chciałabym właśnie się spytać, co to wszystko ma do samego w ogóle Sierakowskiego i do tego wszystkiego? Co mieliście Państwo na celu przez takie pokazanie tego spektaklu przez i przez użycie takich środków teatralnych?
My zawsze używamy takich środków teatralnych, więc to nie jest dla nas żadna nowość, to po prostu takimi jesteśmy aktorami, takimi muzykami. Taki sobie wybraliśmy styl. No, można malować minimalistycznie, powtarzając kreski przez całe życie, a można malować realistycznie, więc no, nam jest bliższa taka abstra- takie abstrakcyjne podejście do, do kształtowania spektakli, w których nie ukrywamy tego, jacy jesteśmy, co robimy, nie, nie, nie bawimy się w teatr psychologiczny, tylko wybraliśmy sobie pewnie taką nie, niestandardową formułę opowiadania historii, która to jest opowiadanie historii za pomocą środków teatru tańca, teatru. Pewnie jest to dziwne zestawienie, bo naturalnie jest to, że opowiada się historię, jest tam bohater, bohaterka, oni coś przeżywają, opowiadają sobie jakieś historie. My natomiast y, tniemy opowieści, gdzie, czasami, które mają na początku jakąś linearną jeszcze strukturę, na, na kawałki przerzucamy je w czasie, łączymy to z muzyką. No, tak było od zawsze, no trochę jesteśmy tak wychowani, nie? Większość z nas gdzieś uczestniczyła w jakimś, czy, czy w, w, byliśmy członkami czy członkiniami zespołów muzycznych, nie jesteśmy aktorami, więc nie potrzebujemy takiej ekspresji, którą naturalnie czasami mają aktorzy, którzy chcą się pokazać. No my raczej bliższe nam jest może sztuka cyrku, w którym wychodzi ktoś i po prostu pokazuje, że potrafi wyskoczyć wyżej niż inni, albo że potrafi zrobić dziesięć salt i to jest ten moment sztuki Artyzmu, czasami właśnie jakiejś sztuczki. I my czasami używamy takich sztuczek, żeby no, pokazać, że potrafimy pewne rzeczy zrobić. A trochę to jest tak w sztuce rzeczywiście, że niektórzy artyści używają sztuczek, czyli na przykład tak ustawią światła, albo tak zagrają muzykę, albo są, mają tak sprawne palce, że nagle się okazuje, czujemy, że to jest jakiś geniusz zaklęty w, tej, w takiej umiejętności. My czasami szukamy na, na, na naszą miarę takich momentów, kiedy y, możemy zrobić coś, co jest takim przekroczeniem nas samych, albo też takiego stylu opowiadania historii. No i, i opowiadamy takie dziwne historie, które czasami są o osobach, których nikt nie kojarzy.
Wszystko ma naturalny kierunek, wszystko ma naturalny kierunek. Nic nie może się zmienić, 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 nic nie może się zmienić.
Zresztą po co je pojmować?
Kiedy była akcja pod krzyżem! Skanalizował to niejaki Palikot!
Tak naprawdę jedyne co ważne, jedyne co istotne, to jak w przyszłości spotkają się wasze opowieści. Wieje wiatr historii.
Natomiast drugim spektaklem, jaki dzisiaj obejrzeliśmy, to spektakl Maat Projekt pod tytułem Station de Corps.
Przede wszystkim dla spektaklu inspiracją było, było wydarzenie i, i, i jakieś takie marzenie o spotkaniu drugiego człowieka i, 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 i o spotkaniu tego, czego w naszym ciele na ogół nie możemy dostać, do czego nie możemy się dostać. I ten spektakl w głównej mierze porusza się wokół takich właśnie zagadnień. Dotarcia do środka tego, e, czego tak naprawdę nie ma. Ciało y, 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 dla Tomasza Bazana jest na pewno y, przestrzenią do odkrycia, czyli y, przestrzenią, y, która zawsze się zbliża do jakiejś granicy i, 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 i zawsze się zbliża do jakiejś peryferii. Y, y, to jest zawsze ciało jakieś nieodkryte i y, to, że ono jest ciągle nowe, albo to, że ciągle próbujemy tam się dostać, powoduje to, że to ciało nasze jest ciągle kalekie, ciągle nieudane, ciągle jeszcze nieogarnięte, ciągle jeszcze nie, nie zwyciężone przez technikę, nie jest zwyciężone przez choreografię i mam nadzieję, że nie jest zwyciężone przez sposób docierania tam. To jest takie nasze marzenie i to jest I, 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 i póki co y, to jest taka nasza droga.
W spektaklu pojawiły się również e, multimedia, jak gdyby powtórzona scena e, z wcześniej, która miała, e, która była na żywo. Chciałam się zapytać, e, co miało na celu jak gdyby powtórzenie e, tej sceny?
Mm. Ciężko to rozpatrywać na zasadzie, y, co to miało na celu albo czym to było. Y, ja sobie, y, y, jak, jak, jak konstruowaliśmy to przedstawienie, to ja często sobie zadawałem inne pytanie. Gdzie jest ta przestrzeń spotkania i dlaczego ona wyświetlona tak naprawdę na ekranie wygląda tak dobrze? <laughs> Dlaczego ona nie jest tak <laughs> możliwa tak na zawsze?
Wzruszyłem się.
Przede wszystkim, co mnie zaskoczyło, co nowego dla mnie, wsłuchanie się w ciało, że nasze ciało um, oddaje różne odgłosy i jesteśmy nawet świadomi tych odgłosów i że warto próbować i warto szukać w sobie, w swoim ciele tych odgłosów i, i, i szukać tego, tego doznania.
Nowa przestrzeń odnowy jest wspaniała. Mam nadzieję, że ona będzie Wam służyć jak najdłużej i że, że symbolicznie, tak jak otworzyliśmy ją naszym spektaklem tańca, że ten taniec do Was będzie powracał, bo mamy w Polsce wielu wspaniałych tancerzy.